Pokażę, jak stworzyć szybko projekt w Beckhoffie dla jakiejś liczby napędów. Program zwykły i program safety. Odpalamy nasz generator, podajemy liczbę urządzeń, na przykład sto dwadzieścia. Tworzy nam się siedem plików. I teraz są one w takiej kolejności, w jakiej powinniśmy to wykonywać. Pierwsze co, to otwieramy sobie Drive G V L. Widzimy tutaj, że są wszystkie zmienne, których używamy do stu dwudziestego falownika. Zaznaczamy wszystko, kopiuj i wklejamy do Drives G V L. Ctrl S. <clears throat> Kolejną rzeczą jest Safety G V L i powtarzamy tą samą czynność, czyli zaznaczamy, kopiujemy i wklejamy do Save G V L i Ctrl S. Teraz warto sobie zrobić builda, żeby te zmienne zostały przyjęte i odświeżone tak jakby. Kolejną rzeczą jest Motors P R G. Tu również zaznaczamy wszystko, kopiujemy i przechodzimy do Motors P R G, wklejamy Ctrl S. Już możemy sobie builda zrobić. Nie ten katalog. Kolejna rzecz to jest import urządzeń, czyli sto dwadzieścia falowników już z podłączonymi, podlinkowanymi zmiennymi. Przechodzimy do, ja tu mam jakąś konfigurację, yy, sterownik safety, yy, wejścia safety i wyjścia safety. Więc ważne, żeby na początku sobie zaciągnąć tą konfigurację rzeczywistej instalacji, yy, żeby później te falowniki można było przenieść. Więc wybieramy sobie Add Existing Item, wybieramy ten plik, który został utworzony, otwórz. Teraz program nas się zapyta, czy podlinkować od razu zmienne pod te falowniki. Wybieramy tak. I teraz przechodząc niżej mamy sto dwadzieścia falowników już z podlinkowanymi zmiennymi. Przy stu dwudziestu falownikach, no to tych linkowań, klikań by było naprawdę sporo. No i teraz mm, te falowniki musimy przenieść do naszej konfiguracji, więc zaznaczamy wszystkie yy, i, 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 i przenosimy. No i teraz falowniki są przeniesione do naszej konfiguracji sprzętowej. Wszystkie linkowania, jak sobie spojrzymy, są. Weźmy jakiś losowy falownik. Linkowania wejść, linkowania wyjść.
I to, co zaimportowaliśmy, możemy usunąć ten device. Dobrze, zapiszmy sobie teraz to. Ctrl S i możemy zrobić builda, żeby też coś tam sobie zapisał. Kolejną rzeczą jest program safety. Więc klikamy na safety prawym, add existing item. Wybieramy nasz katalog, to był Beckhoff Generator i zmieniamy tutaj na TwinCAT Safety Project X M L. Safety Program, otwieramy i powinien nam się wyświetlić teraz komunikat, że nie znajduje mm, sterownika safety. I wyskoczyło failed to find item. Nie znalazło sterownika safety. Ale program safety zaciągnęło. I teraz pierwsze, co robimy, to w Target System otwieramy, wybieramy sterownik safety, który mamy w konfiguracji, zapisujemy i tak jak widzimy teraz, zaciągnęło nam nasz blok, którego używamy, tego Drive U V B. Stworzyło nam katalog safety, katalog z aliasami i mamy tutaj mm, po trzy, trzy zmienne, które używamy wejściowe dla każdego falownika. Widzimy, że się nazywają tak jak S U sto dwadzieścia, tak? No, jakoś dziwnie numeruje. I tak samo są wyjścia. Raz, dwa, trzy do każdego falownika. Jest ich sto dwadzieścia, powinno sto dziewiętnaście, sto dwadzieścia jest. No jakbyśmy zaczynali od zera, to by numerowało lepiej. Wszystkie zmienne są. No i teraz wchodząc w program Safety, mamy sto dwadzieścia networków z naszymi blokami yy, tymi U F B. Dodatkowo wejdziemy sobie w Variable Mapping. Te zmienne, które tu są, czyli odwołujące się do, do tych zmiennych, one są już podlinkowane. I tak samo wpisane tutaj są te zmienne, tak? I teraz kolejna rzecz. Te zmienne, które tutaj zostały dodane, wchodząc w nie, one nie mają nic. I teraz, żeby nie robić tego e, linkowania ręcznie, kolejnej rzeczy, warto zauważyć, że tych zmiennych jest od groma. Więc robimy sobie zapisz, zamykamy TwinCata, yes.
Otwieramy sobie kolejny plik tekstowy Gideon T S Projekt. I teraz zaznaczamy wszystko oprócz tego owner B. Idziemy na sam dół, na sam dół i tak. kontrol C. Teraz wchodzimy w katalog, gdzie mamy projekt P L C. Jest tu taki plik, który się nazywa T S proj. Edytujemy sobie go, no akurat Notepad plus plus, można w notatniku, to to jest czytelniejsze. Zjeżdżamy na, mm, praktycznie na sam dół i szukamy tego owner B, tylko tak jakby nie od naszych falowników, bo to są zmienne od falowników, automatycznie podlinkowane w konfiguracji. Powinno być na początku. Jako że nie mogę znaleźć tej zmiennej, która tu powinna być, to zróbmy inaczej. Twórzmy sobie ten jeszcze raz program. Ważny jest ten początek. Jak ten początek będzie zły, to niestety nam nie podepnie zmiennych. Więc podepnijmy sobie chociaż jedną zmienną, żeby się utworzył wpis w tym Gideon T S Proj. Dobra, jesteśmy ten. Wybieramy zmienną. Eee, to jest Drive Active S jeden, Drive Active, OK. Zapisujemy. I w tej chwili zapisz, tak, wychodzimy. Teraz jeszcze raz edytujmy ten T S Proj. O, i o to mi chodziło. W tej chwili otworzyła nam się tą zmienną, którą podlinkowaliśmy. Więc zaznaczamy tą zmienną i wklejamy to, co było w tym pliku tekstowym. kontrol S, wychodzimy. I teraz, otwierając ten projekt, otwierając projekt, przechodząc z powrotem do programu Safety i wybierzmy sobie jakąś losową. Mamy zmienną podpiętą. Wszystkie zmienne są podpięte. To są wejściowe, to są wyjściowe. I została nam ostatnia rzecz.
To zamknij, to zamknij. Jest device safety. No, nie chciałoby mi się ręcznie tutaj wpisywać tych pozostałych wartości, a nie da się też ich zaimportować, żeby w to miejsce zaimportować. Tutaj wchodzi nam krańcówka awaryjna fizyczna mm, z modułu. E, konfiguracji sprzętowej, jaka będzie na instalacji, nie znamy, więc e, no tutaj po-, potrzebne były tak naprawdę puste linkowanie. Nie da się tego zrobić z automatu, żeby wpisało tutaj, a nie było nic podpiętego, więc do y, tego, żeby to zrobić, wykorzystamy, wykorzystamy ostatni plik, czyli safety command. Też jest dość długi. Zaznaczamy go cały kontrol C i wklejamy w dolnym wierszu podpisanym command, kontrol V. Wkleiliśmy, nie widać, ale jak weźmiemy strzałeczkę do góry, to wszystkie komendy są. I teraz po kliknięciu Enter wszystkie wejścia zostały podpisane, czyli zostały utworzone mm, zmienne. Zostały utworzone zmienne z pustym tak jakby linkowaniem skrętu. I w tym momencie powinniśmy tutaj podpiąć e, fizyczne wejście z modułu. Wejście, wejście i tak samo S T O S S jeden. To są fizyczne wyjścia. Więc tak naprawdę w programie Safety zostało nam podpiąć te rzeczy i utworzyć jeden blok mm, z wyłącznikami awaryjnymi, którego wyjściem będzie zmienna S T O P. I to tak naprawdę no jest błąd, no bo jest nigdy nie, nie jest używane S T O, S T O, bo nigdzie nie jest podpięte. Ale chcemy zapisać tak. I tak naprawdę to wszystko.